Dzień dobry, witam Państwa. Na początek rozpoczniemy od pary euro-dolar. Widzimy, że notowania po bardzo słabych odczytach indeksów PMI ze strefy euro pozostają teraz pod presją podaży. Widzimy, że tutaj rynek zmierza w kierunku okrągłego poziomu 1,2500 i bardzo możliwe, że właśnie ten poziom będzie niedługo pokonany. Patrząc tutaj z perspektywy długoterminowej, widzimy, że po pięciofalowej strukturze spadkowej notowania weszły teraz we wzrostową korektę ABC. Doszło prawdopodobnie tutaj już do zakończenia wzrostowej fali A i rynek wszedł teraz w spadkową falę B. Oczywiście ta średnioterminowa perspektywa może tutaj sugerować, że ten ruch wzrostowy pod postacią fali C będzie jeszcze kontynuowany, ale nie wydaje się tutaj, aby jakiś większy ruch wzrostowy mógł mieć miejsce z uwagi na to właśnie cały czas, że pozostajemy pod presją słabych danych z europejskiej gospodarki i w związku z tym notowania tutaj dolara cały czas powinny zyskiwać, a to będzie sugerowało, że w perspektywie najbliższych tygodni ponownie powinniśmy powrócić do spadków w kierunku tych dołków, które znajdują się w okolicy 1,2300. Na parze NZD-USD także pozostajemy w wzrostowej korekcie ABC i prawdopodobnie właśnie to wsparcie, które tutaj obserwujemy pod postacią tej linii trendu spadkowego, stanowi właśnie punkt, gdzie doszło do zakończenia fali B i teraz ponownie ruszymy w górę pod postacią fali C. Pierwszym celem dla tej wzrostowej fali C będzie oczywiście okrągły poziom 0,8000. W tym obszarze cenowym, jak widzimy tutaj, ma miejsce bardzo ważna strefa podaży i gdyby doszło do jej pokonania, to niewykluczone, że ta fala C sięgnęłaby nawet okolic 0,8100. Jednak tutaj perspektywa długoterminowa pozostaje spadkowa, w związku z czym bardzo możliwe, że już przy tym poziomie inwestorzy będą ponownie wchodzić w krótkie pozycje, co będzie działać negatywnie na nowozelandzką walutę i będziemy tutaj obserwować dalsze umocnienie dolara w stosunku do Nowozelandczyka. Patrząc z perspektywy długoterminowej na kontrakt terminowy na kukurydzę, widzimy, że notowania tutaj weszły w spadkową korektę. Jednak właśnie z perspektywy długoterminowej warto tutaj w dalszym ciągu wchodzić w długie pozycje z uwagi na to, że notowania powinny tutaj zyskiwać. Z perspektywy technicznej także to sugeruje właśnie to dolne ograniczenie klina spadkowego, od którego tutaj notowania się odbiły i bardzo możliwe, że rynek powinien w dalszym ciągu zmierzać w kierunku tutaj strefy podaży, która wypada przy okrągłym poziomie 400 dolarów, a właśnie przy tym poziomie wypada także to górne ograniczenie wspomnianego już klina, które także będzie działać negatywnie, w związku z czym przy tym poziomie myślę, że możemy realizować nasze długie pozycje, które po aktualnych cenach mogą zostać zawarte. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Do usłyszenia.